Czy tu może być, nie być aż tak agresywnie? Ja na sekundę chcę coś powiedzieć, skąd was się tyle bierze? A zatem siema wszystkim z tej strony Mikmiszon, a to jest ponownie Minecraft i wracam tutaj z kamerą, ponieważ paru osobom przeszkadzało to, że jej nie było, a ja w zasadzie nie sprawdziłem, czy jak będę nagrywać z Minecrafta rzeczy i gadać na temat rzeczy, czy to będzie się fajnie oglądać, czy nie. Więc ten odcinek jest taki trochę testowy. No, zobaczymy, czy to wszystko pójdzie dobrze. Ogólnie jesteśmy w jaskini, ponieważ dzisiaj schodzimy na trochę mroczne tematy. Zostałem poproszony przez jednego z was. Jeżeli się nie mylę, to przez Pandzie. Zostałem poproszony o to, żeby się wypowiedzieć na temat sytuacji z internetu z ostatnich dni. A wiadomo, że jedyną taką istotną rzeczą, jaka się działa ostatnio w internecie, to była cała afera związana z ciągiem dalszym Pandory. A ja doszedłem do wniosku, że ej, w sumie nie gadałem na ten temat, jestem tak jakby widzem, więc postaram się wypowiedzieć na tyle szczerze, na ile jestem w stanie, żeby tego filmu mi nie zdjęli. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, od czego zacząć znowu gadać. Zaczęcie gadania jest najcięższą rzeczą, o jaką można mnie poprosić, bo ja po prostu nie jestem w stanie tego zrobić w niektórych momentach. To będę powtarzać to prawdopodobnie przez jeszcze mnóstwo, mnóstwo filmów. Ale w momencie, jak już podłapię temat i zacznę lecieć z flow, to zacznę jakoś normalnie się wypowiadać na ten temat i tak dalej, i tak dalej. Więc sytuacja z Pandorą, wracając do zeszłego roku, bo za niedługo, cholera jasna, za niedługo będzie rocznica Pandory. Kurde, to już trwa rok. Jezu. Nie zatrujesz mnie. Pamiętam, jak się zaczęła cała ta afera z Pandorą i powiem tak, ja nie byłem zły, nie byłem smutny, byłem zawiedziony. Ponieważ jakby nie patrzeć, większość bohaterów z mojego dzieciństwa, kiedy po prostu chłonąłem YouTube'a jak gąbka, większość moich bohaterów okazała się być, no nie do końca dobrymi ludźmi. Zakładam, że wiecie, o kogo mi chodzi. Zakładam, że wiecie, która osoba została najbardziej oskarżona o wszystkie te rzeczy i pojawiły się różnego rodzaju dowody i tak dalej. Też nie za bardzo wiem, co mogę powiedzieć na ten temat, a co będzie takie zbyt na granicy i będę musiał to wyciąć. Ponieważ nie wypowiadałem się na ten temat, słyszałem, jak ludzie coś tam gadają. No nie wiem, robię to pierwszy raz, nie wiem, co mogę powiedzieć, nie wiem, czego nie mogę powiedzieć. Skąd tu jest tyle potworów, Boże? Na cholerę ich tutaj, nie jestem w stanie normalnie pogadać. Czemu stwierdziłem, że nagranie tego w jaskini będzie dobrym pomysłem? Zawiodłem się, ponieważ okazało się, że osoby, które oglądałem wtedy bardzo dużo, byli złymi ludźmi i robili bardzo złe rzeczy i jest to bardzo nie w porządku, powinno się to potępiać. Boxdel też tam dostał rykoszetem za to. Ja doszedłem do wniosku, że no... W zasadzie on o nic nie został oskarżony, nie? Został wtrącony do tego materiału Wardęgi i... To jeszcze, żeby nie było, wracam do materiału, który był rok temu praktycznie. Został oskarżony o rzeczy, przez co trochę mu się życie posypało przez Wardęgę. No i zrobiło mi się go szkoda, no bo naprawdę to brzmiało jakby nic takiego nie zrobił, a mu się dostało najbardziej za to, nie? Więc trochę się odpaliło współczucie.
To jest ciekawe, zaraz sobie to sprawdzimy. Trochę odpaliło się u mnie współczucie i podchodziłem do tego na zasadzie takiej, że czemu mu się aż tak oberwało, jak nic nie zostało mu udowodnione i niczego w zasadzie nie zrobił. I zrobiło mi się go po prostu najzwyczajniej w świecie przykro, ponieważ nie było na niego żadnych dowodów, nie zostały mu postawione żadne zarzuty, a mimo to dostał za to najmocniej. I wtedy zaczęła się ta cała seria The GOAT i tak dalej, i masa filmów, które zostały robione, żeby odbudować jego wizerunek czy coś w tym stylu. Czy ja naprawdę chcę gadać o tych tematach, jak odkrywam nowe rzeczy w Minecraft? Ja pierwszy raz to widzę, a zaczynam gadać o tak poważnych rzeczach i kurde, żyjemy w naprawdę pokręconych czasach. Tak się po prostu czasami zastanawiam, czy kiedyś YouTube nie był lepszy, czy po prostu wydaje mi się, że był lepszy tylko dlatego, że byłem wtedy dzieciakiem, który jeszcze nie zdawał sobie sprawy z tego, jak posrany może być świat i jak posrani mogą być ludzie. A teraz jak tak patrzę, to połowa osób, które jest na internecie i tworzy rzeczy na internecie, to są źli ludzie po prostu. Mam wrażenie, że niektórzy po prostu dostali sławę i rozgłos i to ich zniszczyło, zmieniło, zepsuło. Albo po prostu źli ludzie dostali rozgłos, przez to poczuli się ważniejsi, bardziej istotni i to tak jakby od tego momentu wszystko już jebło z górki, nie? Rowerek się wyjebał i tak dalej. Więc wracając do tematu, zrobiło mi się Boxdela przykro, bo nie zostały mu postawione żadne zarzuty. Następnie zaczęła się ta seria GOAT, Boxdel zaczął wracać, wszyscy zaczynali zapominać, wszystko zaczynało się odbudowywać, tam Wardęga mu teoretycznie odpuścił, tam Goatsy się rozsypały. No jakaś era internetu się kończyła, nie? I co to jest? Uh-oh. Uh-oh. Dobra, ja tu będę starać się przeżyć i... Aha, tu się chyba wszystko zrespi, jak ich wszystkich pokonam. Tak mi się wydaje. No dobra, spróbujmy. Aha, no super. Kurde, zaczynam się tak skupiać na tym wszystkim, co tu się dzieje. Jezu, nie jestem w stanie się wypowiedzieć na temat niczego. A teraz ostatnio Wardęga wrzucił film, który tak jakby obnaża Boxdela z jego wszystkich krzywych akcji. Jak to stawał po stronie każdego i zmieniał stronę i w ogóle okazał się taką osobą, na której teoretycznie można było polegać. Szybko zmieniło się to w osobę, na której absolutnie nie można polegać. Nie wiem, czy istnieją inne słowa, które lepiej potrafiłyby opisać to, że się zawiodłem. Byłem strasznie zawiedziony. Ja jakby do tego... Jakby nie patrzeć, bo większość osób, łącznie ze mną, uwierzyło w tą przemianę Boxdela, w to, że się naprawdę zmienił, że ta cała afera wywołała w nim jakieś emocje, jakieś coś tam się wydarzyło, czy coś, że coś się zmieniło. Taki wiecie, większość potężnych eventów w życiu ludzi zmienia ich. Ja też miałem takie eventy, na przykład mnie naprawdę zmieniła pandemia, która była w 2020, to już było 4 lata temu, Jezus Maria. Mnie naprawdę zmieniła ta pandemia. Ja już nie jestem tą samą osobą, którą byłem wtedy.
A wtedy, no nie wiem, czy się zmieniłem na lepsze, czy na gorsze. To już zostawiam do interpretacji własnej, nie? Mi się wydaje, że Boxdel się po prostu pogubił teraz, absolutnie w tym wszystkim, co się dzieje. Że faktycznie nie jest dobrą osobą, nie można na nim polegać, ale z drugiej strony, jakby tak popatrzeć, wszystko mu się pali znowu. Staram się być jak najbardziej obiektywny w mojej opinii, w tym, o czym gadam, ponieważ my tak naprawdę nigdy nie poznamy całej prawdy, jaka jest. Prawda zawsze leży gdzieś po środku. Ostatnio przypomniałem sobie o tym stwierdzeniu i zdałem sobie sprawę, że ej, to faktycznie ma sens. Prawda faktycznie leży gdzieś po środku. Więc część prawdy prawdopodobnie będzie od Wardęgi. Część prawdy prawdopodobnie będzie od... O, jakieś nagrody, coś tutaj jest. Część prawdy będzie od Buxtona, część prawdy będzie od Wardęgi, a tak naprawdę gdzieś faktyczny obraz tego, co się wydarzyło, będzie niedostępny dla nas i będzie o tym wiedział na przykład pan prokurator, bo wszystko tam do prokuratury zostało złożone, nie? Ja też nie za bardzo znam się na prawie, więc mogę w pewnym momencie zacząć pierdolić farmazony, więc podejście do mojej wypowiedzi z dystansem, jak będę zahaczać właśnie o jakieś tematy prawne i tak dalej. Więc wydaje mi się, że Wardęga bardzo się zawiódł na Boxdelu i teraz jedyne, na czym mu będzie zależeć, to na tym, żeby go jak najbardziej mu przypiec, no bo faktycznie patrząc na to wszystko, co zostało nam przedstawione, Boxdel okłamywał Wardęgę przez bardzo długi czas. I jest to krzywe, jest to naprawdę krzywe, jest to niefajne. Jakby znacie chyba określenie, prawda, najgorsza prawda, ale prawda. Prawda boli, ale prawda to prawda. Kłamstwo jest przyjemne, kłamstwo jest cudowne, ale koniec końców, no chyba nikt nie chce być oszukiwany, prawda? A tutaj Wardęga, jak już został oszukany tak bardzo i to bardzo często... Trójząb, what the fuck? Jak został oszukany tak bardzo często, no to zacząłem się zastanawiać, czy to już naprawdę chodzi tylko o to, żeby prawda wyszła na jaw, czy to też chodzi o jakąś prywatną zemstę, czy coś w tym stylu. Bo wiecie, są różne rodzaje manipulacji, wiele filmów oglądałem od Wardęgi i na Wardęgę i mój mózg jest trochę za mały na te sprawy. Ja w pewnym momencie zaczynam się zastanawiać, czy to faktycznie tak wszystko wygląda, jak to Wardęga przedstawia, czy trochę tam jednak technik manipulacji używa do tego wszystkiego. Bo manipulacja może być na przykład na zasadzie takiej jak doszło do całej tej pierwszej afery sprzed roku, nie? Gdzie Wardęga dodał Boxdela na końcu, gdzie dodał go na końcu na swoim materiale i od razu Boxdelowi została przyjęta przez to łatka pliku PDF, mimo tego, że nic nie zrobił. A wystarczyło tylko umieszczenie go na końcu filmu, gdzie większość filmu była o Stewarcie, nie? Więc zacząłem się zastanawiać, czy tutaj też nie została użyta jakakolwiek manipulacja, przez co tak jakby moja obiektywność, o jaką teraz walczę, jest mocno, mocno zachwiana. Bo teoretycznie każdy jest zły na Buxtona, a z drugiej strony internet bardzo szybko zapomina. I teraz nie wiem, jak do tego wszystkiego podchodzić. Staram się wszystko śledzić, oglądając filmy u Zeba, <laughs> bo Zebo poświęcił ostatnio swój czas, żeby wszystko tutaj opisać. Słońce zaczyna świecić, sekunda. Sekunda, tutaj się poustawia. Chyba jest dobrze, chyba to dobrze ustawiłem. Więc tak, kontynuując.
Oglądałem ostatnio bardzo dużo Zeba, ponieważ ten ziomek, ta absolutna legenda poświęciła czas, żeby obejrzeć te wszystkie materiały, jakie wstawia zarówno Boxdel na swoim story na Instagramie, zarówno Wardęga na swoich live'ach, co gada. On poświęca czas, żeby to wszystko obejrzeć, żeby przeglądać też Twittera i tak dalej. I to wszystko tak jakby zmieścić w filmie, żebym ja sobie na przykład nadrobił z perspektywy widza, nie? Tak więc za to bardzo mu dziękuję, przez co jestem w stanie tak jakby się wypowiedzieć na temat wszystkiego, co zostało przedstawione ostatnio. Ciężko by mi było się wypowiedzieć samemu, ponieważ teraz na tym etapie zostaje już przedstawione tyle dowodów, tyle taktyk, tyle wszystkiego, że już naprawdę nie wiem, co myśleć o większości tych rzeczy. Jest takie przedawkowanie tych informacji wszystkich z każdej strony, to nie jest tak dobrze ułożone, tak systematycznie, że ja na pewnym etapie już zaczynam się zastanawiać, kurde, co jest faktycznie prawdziwe, a co jest jedną wielką manipulacją i po prostu zagrywką, bo wiecie, cała teraz ta sytuacja jest określana jako zagrajmy w grę, gra się dopiero zaczęła i tak dalej. I teraz tak, z jednej strony tam na Instagramie Buxtona widać, że jest jakieś ładowanie filmu, gdzie on ma wyjść i coś w tym stylu. Najpierw miał być na Wardęgę, później się okazało, że to ma być film na chłopaków z Fame, bo Boxdel bardzo dużo o tym wie i to jest tak wiele zagrywek i tak wiele rzeczy. Ostatnio na przykład chyba pojawił się jakiś temat z tym, że coś tam Fame wstawiło jakieś ogłoszenie, że dziękujemy za 6 lat współpracy z Boxdelem, ale szybko to usunęli, ponieważ Boxdel nie miał filmu i tak dalej, czy coś w tym stylu. Nie wiem, ja już jestem tak pogubiony, jestem tak pogubiony w tych wszystkich informacjach, że powtórzę to po raz kolejny. Nie wiem, co o tym powiedzieć, żeby wyszło obiektywnie, a nie tak, że zajmuję jakąkolwiek stronę. Według informacji, jakie zostały nam przedstawione teraz, obecnie, Boxdel wydaje się być niewiarygodną osobą i wydaje się być złą osobą. Z drugiej strony, jakby się zastanowić, the cake is a lie. Wardęga ma naprawdę duży mózg i gdyby on chciał, on również byłby w stanie nas wszystkich zmanipulować, gdyby tylko chciał. Nie mówię, że to robi, ale gdyby chciał, mogę się założyć, że większość z nas, no jednak by zmanipulował. Gdyby chciał. Poza tym to zagranie, co to zrobił z tym, że został uznany za osobę poszkodowaną, a nie świadka tego wszystkiego, przez co dostał dostęp do akt. Uważam, że to jest bardzo dobre, że on o tym wszystkim wie. Uważam, że ludzie się zaczynają go bać i tak dalej, i tak dalej. I zaczyna mieć jakikolwiek autorytet w tej całej aferze, ponieważ teraz osoby, które mogły złożyć fałszywe zeznania do prokuratury, teraz trochę ich sumienie zacznie gryźć, że kurde, co ja zrobiłem slash zrobiłam, nie? Przez co prawda wyjdzie na jaw. I to jest dobre zagranie. Z drugiej strony, jak ostatnio oglądałem sobie wypowiedź Buraczka, Cebulaczka, to tak ostatnio jak o nim mówiłem na filmie odnośnie budowania, tak ostatnio Chciałem sobie odświeżyć to, co on tam tworzył ostatnio w internecie, zanim zniknął. I znalazłem taki fajny zapis ze streama, jak Buraczek się wypowiadał na temat całej afery Pandora Gate, która wybuchła rok temu, nie? Tam zostało zauważone, Buraczek zauważył, że Wardęga bawi się w szeryfa i że on nie powinien się tym zajmować i powinna się zająć tym prokuratura. Są od tego odpowiednie służby i oni powinny się tym zająć, a człowiek, który bawi się w bohatera dla kilku wyświetleń, to nie jest to, co powinno się tutaj dziać, nie? Można do tego podejść na dwa sposoby. Po pierwsze, w sposób taki, że faktycznie nie od tego jest Wardęga i on powinien się skupić na tym, żeby tak jakby wydać jakiś apel na zasadzie, że ej, słuchajcie, potrzebujemy, żebyście się zgłosili, bo jest opcja, żeby to dalej przepchnąć, że każda osoba, która była kiedykolwiek poszkodowana przez tą i tą osobę, żeby się zgłosiła, bo jesteśmy w stanie to teraz przepchnąć, żeby się nie martwili o to, nie? I że służby by się tym zajęły, nie? To jest tak jakby pierwsza strona medalu, ten cudowny, cudowny świat utopii, gdzie wygłaszasz apel i ludzie się zgłaszają i faktycznie sprawa jest pchana dalej, a nie jest to... Okej, a nie jest zabawa w internetowego szeryfa dla zdobycia paru kliknięć i wyświetleń, nie? Pierwszy raz to widzę, co to jest? Co to jest? What the fuck? Okej. Co to jest? Boże. Ale super ziomek. Ej, to było zajebiste. Mogę z tego skraftować maczugę. Dobra, bo ja tu się zaczynam rozkojarzyć przez to, że odkrywam nowe rzeczy w Minecraft. Z drugiej strony, jednak jakby nie patrzeć, dzięki filmowi, jaki wstawił Wardęga z Konopskim, no gdyby nie ten film, to jednak obawiam się, że nikt by się nie zgłosił. Nikt, żadna z ofiar nie chciałaby się zgłosić, nie chciałaby pchać tego dalej, no bo to się wydarzyło już tak dawno temu, po co to pchać dalej, nie? O, więc z jednej strony mamy coś takiego, że mogli wydać apel i ofiary by się zgłosiły, nie? Ale z drugiej strony, jakby nie patrzeć, gdyby nie film, który został wystawiony, gdzie internet faktycznie się połączył, żeby tak jakby, no, skupić całą swoją moc na tych osobach, żeby z internetu zniknęli, nie? To gdyby nie to, ofiary też by się nie zgłosiły. No bo jaką by to miało moc? Po co rozdrapywać stare rany, jak nikt by o tym nie pamiętał, a osoby, które się atakuje, mają mnóstwo pieniędzy, żeby się obronić na przykład w sądzie, nie? Więc wydaje mi się, że dobrze, że nagrali ten film, ale ostatnio jak patrzyłem na streamy Wardęgi, jak on gada o tym wszystkim i jak Zebo zauważył, że trochę Jest tam naginana prawda, to już zaczynam tak jakby wątpić w to, czy to faktycznie jest robione dlatego, że martwi się chłop o ofiary i o ludzi i chce pokazać wszystkim, że kogoś skrzywdził. Czy to nie jest tak jakby z pobudek personalnych, że o, oszukałeś mnie, teraz chcę cię zniszczyć i chcę, żeby wszyscy cię zostawili, nie? Więc są teraz stosowane zagrywki na zasadzie takiej, że są wtrącane oczywiście osoby bliskie, osoby postronne, które tak jakby nie miały nic wspólnego z daną aferą i są wystawiane zarzuty, nie? Że ej, to ty pierwszy uderzyłeś w rodzinę, a nieprawda, bo ty, a w zasadzie to ty. I ktoś zaczyna zapominać o tym, że w zasadzie Buxton został oskarżony o to, że jest plikiem PDF, co sam określił, według tweeta, który Wardęga sam wstawił w swoim filmie, oraz za to, że jest po prostu fałszywą osobą, która oskarża innych. Wszystko się to zaczyna przeradzać w inny konflikt. No, na przykład są tutaj niskie zagrywki Buxtona, że ej, w zasadzie to Sylwek nie sprawdza się dobrze w łóżku, czy coś. Wiecie, teraz większość informacji, jakie przedstawiam, są na zasadzie głuchego telefonu, więc nie wierzcie absolutnie wszystko, co mówię. Ale sytuacja jest dziwna, nie ja jestem od tego, żeby to oceniać, więc ujmę to wprost. Chłopaki źle zrobili. Okazuje się, że środowisko Fame było bardzo zakłamane, było to środowisko bardzo imprezowe, gdzie moralność była na marginesie, że tak to określę. No i co? No i ja się bardzo zawiodłem. Mam nadzieję, że twórcy, którzy teraz tworzą, w tym ja, wyciągną wnioski z tego i że nie będzie takich osób więcej. To, jak moralność zostaje teraz poddana próbie, to jest okropne, ja jak na to patrzę. I teraz chciałbym przejść do głównego tematu dzisiejszego filmu, do głównej konkluzji, a mianowicie, czy YouTube był kiedyś lepszy? Czy nie był lepszy tylko dlatego, że twórcy robili to faktycznie z zajawki i się bawili, tak jakby w tworzenie filmów, że to była tak jakby główna pobudka tego, dlaczego się tworzyło filmy? I czy to nie jest tylko kwestia nostalgii, która też potrafi nieźle namieszać? Brakuje mi czasów, kiedy YouTube był robiony dlatego, że lubiono robić filmy. Chyba do tego koniec końców zmierzam. Brakuje mi czasów, gdzie ludzie po prostu tworzyli filmy, bo tak, bo to była główna frajda z tego wszystkiego, gdzie ludzie robili filmy i nie byli tak jakby zepsutymi przez sławę ludźmi. A teraz to jak patrzę na to wszystko, jak jedynymi kamieniami milowymi w całej historii polskiego internetu jest to, że występuje jakaś drama albo nie, to nie wiem, w jaką stronę idziemy, wiecie? Ale żeby ten film nie był aż taki beznadziejny, żeby nie był aż taki smutny, aż taki przykry, ponieważ mimo wszystko odkrywam tutaj nowe rzeczy, jest tutaj całkiem, całkiem ostro. Powiem tak, od momentu, kiedy dowiedziałem się o tym wszystkim, postanowiłem sobie jedno, że nie będę się przywiązywać do twórców internetowych, ponieważ to są ludzie i ludzie popełniają błędy i mogą naprawdę nieźle spaprać sprawę w wielu, wielu aspektach. Chyba do tego zmierza moja wypowiedź, ponieważ co nam da gadanie na takiej zasadzie, że się zawiodłem? Ojeju, każdy się zawiódł. Zawody istnieją, życie nie jest idealne, jakby nie patrzeć. Boli mnie to, że internet żyje od dramy do dramy. Boli mnie to, że ludzie nie robią teraz zajawki tylko dla korzyści finansowych. I boli mnie to, że osoby wiedziały o tych wszystkich rzeczach Ale się nie wypowiedziały na ten temat. Mam nadzieję, że każdy, kto coś wiedział o Pandorze przed tą całą aferą, jaka wybuchła, się wypowiedział na ten temat, że to gdzieś zgłosił, że nie zostawił tej informacji dla siebie, tylko tak jakby pchnął to gdzieś dalej. Ponieważ najgorsze, co można zrobić w takiej sytuacji, to po prostu milczeć na dany temat. Wiecie, tak latam tutaj i latam, nie do końca nigdzie tak jakby to wszystko nie prowadzi. Mi się wydaje, że już się wypowiedziałem na ten temat tak bardzo, jak mogłem i tak bardzo, żeby to wszystko nie było jednym wielkim masłem maślanym. I chyba czas już wyjść z tego Trial Chamber, czy cokolwiek to jest. Bardzo fajny update, bardzo fajna aktualizacja do Minecrafta, bardzo mi się podoba. Kurde, ten film stał się strasznie depresyjny, no. Nie chcę takiego filmu, dobra, już wyszliśmy z tego Trial Chamber, już nie musimy gadać na ten temat. Musimy wrócić do nas, musimy wrócić do nas, to przede wszystkim. Nie chcę tutaj kończyć tej kopalni. Super, że Trial Chambers od teraz będzie mi się kojarzyć z tym, że zacząłem gadać na temat Pandory i zrobiło mi się przykro, bo się zawiodłem na ludziach. To jest, wiecie, nie ma lepszego sposobu na zapamiętanie nowej rzeczy w Minecraft. Też jak cała ta afera z Pandorą wyszła, no to na początku się przestraszyłem, że ojeju, Minecraft mi zbrzydnie. Bo jakiś imbecyl postanowił ponagrywać Minecrafta. Akurat wtedy, jak był taką osobą. Ale wiecie, chyba trzeba postawić sobie taką granicę, taką rozsądną granicę, że to, że ktoś jest zły, to nie znaczy, że YouTube jest zły. Na przykład to tak jakby stwierdzić, że ojeju, zły twórca YouTube'owy grający w Minecrafta robił to i to. No to od razu nie, ja nie będę już korzystać z YouTube'a, nie będę grać w Minecrafta, nie będę robić tego i tak dalej, i tak dalej. Jakby to był to, jaki stereotyp teraz jest budowany odnośnie Minecrafta, że to jest gierka, w którą grają właśnie pliki PDF, to jest bardzo przykre podejście. Że gierka, w której spędziłem całe swoje dzieciństwo, jest gierką, w którą grają PDF-y. To tak samo jak ostatnio pojawiły się zarzuty odnośnie doktora Disrespecta. On też sobie grał na przykład w takiego Elden Ringa, kiedy pojawiły się jakieś zarzuty i były te klipy z tą taką muzyczką, co się załączyła. No to co, Elden Ring od razu jest grą, w którą grają PDF-y? No nie! Mam nadzieję, że osoby, które dopuściły się czegoś złego, dostaną za swoje, że sprawiedliwość jednak mimo wszystko wygra, sprawiedliwość się obroni, prawda się obroni i dostaną za swoje. Cześć, z tej strony Mikmiszon. Jestem chory. A wiecie, co należy robić, jak jest się chorym? Zażyć leki i do wyra. Naprawdę? Może jakoś uda mi się przeboleć przez fakt, że brzmię jak debil. Może wam również się uda, ale czuję się źle z tym, że nic nie robię i ludzie na Discordzie mi z tym nie pomagają. Nie wiem, muszę o tym powiedzieć. Czuję, że muszę. Ponieważ jak chcę budować reputację tej serii, jeżeli nie będę nagrywać filmów, to nie ma sensu, absolutnie. Prawdopodobnie będzie sporo cięć w tym materiale, ponieważ będę co chwilę się dławić na własnym katarze i będzie mi przeszkadzać w oddychaniu i wszystkim. To nie jest dobry dzień dla mnie. Stary, ty się samo to prosisz.
Niczego nie widzieliście. Otóż zanim zacznę całą moją krucjatę na temat ludzi, którzy mnie dzisiaj wkurwili, nie dali mi spokoju z tym, żebym sobie poodpoczywał, tylko zabrał się za nagrywanie, chciałbym wam przedstawić najpierw progres, jaki się tutaj rozwinął przez ostatnie dni, ponieważ faktycznie grałem w gierkę, grałem w momencie, jak nagrywałem ten tam tydzień temu i problem pojawił się taki, że ja to nagrałem, był to film na temat najnowszej sytuacji na internecie na polskim YouTubie, był to internet, tak, Jezus Maria, chyba mam gorączkę. Był to film na temat sytuacji w polskim internecie z ostatnich dni. A wiadomo, ostatnio na polskim internecie była bardzo głośna sprawa Pandory. Więc postanowiłem odnieść się do sytuacji, odnieść do tego, jak dwójka dorosłych mężczyzn się przekrzykuje, próbując wyjaśnić sobie swoją własną kłótnię, przerzucając się ofiarami na lewo i prawo. Problem był taki, że akurat jak kończyłem montować ten film, okazało się, że Buxton ze swoją potężną mocą, ze swoją potężną armią ludzi przywołał w końcu tego swojego olbrzyma, nie? No i okazało się, że film był słaby, ale to nie o to chodzi. Przez ten cały czas, jak oglądaliśmy film na Discordzie z ludźmi, jak oglądaliśmy jeszcze później live'a Wardęgi, jak Wardęga po prostu kasował Buxtona na każdym możliwym kroku. W tym momencie odpaliłem świat Minecrafta i postanowiłem tutaj trochę pobudować sobie, tak więc wiecie. Taka zawiła historia odnośnie tego, że rozwinąłem chatę, więc mamy piętro podstawowe, co jakiś czas fajnie by było te piętra udekorować i w końcu usunąłem drabinki ze środka, jednak słowa Buraszka przemówiły do mnie. I teraz mamy schody dookoła, które będą lepsze z czasem. Mamy piętro pierwsze, piętro muszę się schować przed zagrożeniem, muszę coś szybko skraftować, przepalić i tak dalej. Mamy również piętro sypialniane, gdzie mogę sobie odpocząć, pójść spać i mieć tam, trzymać na przykład swojego psa, który nie wiem dlaczego tam jeszcze nie jest. Chodź. W ogóle myślałem nad tym, jak nazwać tego psa. No i tak doszedłem do wniosku, ej, ja go nazwę Ziomek. Chłop mi wygląda na takiego ziomka. Ziomek, do nogi. Mam 30 stopni gorączki. Zaraz, przecież normalna temperatura człowieka to... A po prostu jestem debilem, to nic się nie zmieniło, na spokojnie. Ziomek, chodź tu, ziomuś. Ziomuś przybył. Więc mamy piętro sypialniane. Mamy również piętro magazynowe, które póki co wygląda chaotycznie bardzo i będę je prawdopodobnie zmieniać, ponieważ bardzo mi się spodobały beczki i pomimo tego, że mogą przechowywać bardzo małą ilość przedmiotów, to są bardzo kompaktowe i bardzo, bardzo fajnie się układają wszędzie i chyba by tutaj pasowały. No i koniec końców mamy również piętro widokowe, ponieważ stwierdziłem, że i tak już jesteśmy w miarę wysoko, a kto wie, czy nie porzucę tego projektu w połowie pracy, tak jak w większości rzeczy, za jakie się zabieram. Więc no, nadrobiłem wszystko, co się ostatnio stało. Jeszcze wybrałem się w międzyczasie, miałem streama, wybrałem się poszukać nowych biomów.
Więc mam również nowe sadzonki, z których będę korzystać i stary, jeżeli dotarłeś do tego momentu i jesteś w stanie słuchać tego, co ja pierdolę, no szanuję cię, dziękuję ci. Przybiłbym z tobą pionę, ale niestety nie mogę dotykać, nie chcę nikogo zarażać. Więc no, tak to mniej więcej wygląda. A to, o czym dzisiaj chciałem pomówić, to o tym, że jestem chory i że do końca nie czuję się z tym dobrze i nikt mi nie pomaga z tym, żebym czuł się z tym lepiej. Trochę pogmatwane, ale zaraz wam wyjaśnię. Zaraz wam tam taki kontekst całego mojego bólu dupy obecnego. Otóż każdy wie, że męskie przeziębienie jest najgorszą chorobą na świecie i nie ma niczego gorszego od tego, naprawdę. To jest tak jakby as high as it goes. Nie ma gorszej rzeczy. Niektórzy mogliby stwierdzić, że ej, poród jest gorszy. Nieprawda. <laughs> Nieprawda. No nie czuję się dobrze. Najchętniej to bym się położył spać, ale czuję się źle z tym, że jedyne co robię, to wstaję, siadam do kompa i gram w gry. Nie to, że tak nie robiłem na co dzień do tej pory, ale teraz jak nie mogę nawet nagrywać filmów ani nic montować, bo nie jestem w stanie, bo łzawią mi oczy i mam ciągły katar, no zaczynam się czuć z tym bardzo źle. Więc uwaga, uwaga, tak chciałbym dodać kontekstu trochę do całego tego tematu. Już odpalam sobie Discorda. Wszystko zaczęło się od wiadomości pod tytułem Mikmik kiedy Minecraft. Na co ja odpisałem, na razie stop z filmami, chory jestem. Dosyć zrozumiałe, nie? Na co ziomek, mój kochany, odpisał: o nie, a stream. No mordo, przecież jak nie jestem w stanie siedzieć i gadać podczas nagrywania, to jak mam siedzieć i gadać podczas streamowania? No i się wkurwiłem. Teraz jest wieczór, jest godzina 21, prawie że w piątek. Teraz zażyłem sobie leki, czuję się lepiej. Jestem w stanie pogadać tutaj teraz, pomimo tego, że i tak nadwyrężam swoje możliwości, tak więc widzicie, poświęcam się dla was. Poza tym chciałem też nagrać ten film, ponieważ jeszcze nigdy nie nagrywałem żadnego filmu w momencie, gdy czułem się chory. Więc chciałem sprawdzić, ej, czy to faktycznie może być aż takie złe, jak ludzie to opisują? Że faktycznie wtedy nie powinno się ani pracować, ani nic? No i uwaga, uwaga, mój eksperyment został przeprowadzony. Oto ja gadający do was, jak jestem chory, no super. Szczerze, wszystko się zmieniło od tego momentu. Czuję się jak nowonarodzony. Czuję, że jestem inną osobą normalnie. To była najlepsza decyzja w moim życiu. A, nawet nie mam siły dobrze ukrywać mojego sarkazmu. Przepraszam. Wow! To drzewo jest kurwa okropne. Wiecie, zazwyczaj kiedy nagrywam, ja się w porę łapię, gdy chcę walnąć coś głupiego, na przykład, nie wiem, jakimś niepotrzebnym wulgaryzmem czy czymś. Tutaj ta bariera absolutnie zeszła. Tu nie ma czegoś takiego. O, no dobrze, oceńmy ten las. Jezus Maria, co to jest? Boże, to wygląda okropnie. Więc no, gadam już 12 minut, no nie wiem co więcej powiedzieć. Chciałem tak zupdate'ować wszystko, co tu się wydarzyło, no ja idę sobie odpocząć. No i mam nadzieję, że w kolejnym filmie pogadamy o czymś sensownym. No, trzymajcie się. Nyry.